Znów buty, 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 tupot nóg i ptaków oszalałych czarny wiatr. Kobiety stoją u rozstajnych dróg, piechocie odchodzącej patrząc w ślad.
Kobiety stoją u rozstajnych dróg, piechocie odchodzącej patrząc w ślad.
Już dudni ciężki krok, żołnierski krok, a górą jak szalony śmiga wiatr. Na karkach swych czujemy kobiet wzrok, kto zgadnie, o czym myślą, patrząc tak.
Na karkach swych czujemy kobiet wzrok, kto zgadnie, o czym myślą, patrząc tak.
Czy słyszysz werbel, werbel, werbel gra? Żołnierzu żegnają, przeżegnają. Odchodzi pluton, tylko mgła i mgła. I tylko przeszłość nie zachodzi mgłą.
Odchodzi pluton, tylko mgła i mgła. I tylko przeszłość nie zachodzi mgłą.
A męstwo nasze gdzie na miły Bóg, gdy przyjdzie wrócić na rodzinny próg. Kobiety za pazuchem kładą je, jak piskle ukradzione nam we śnie.
Kobiety za pazuchę kładą je, jak piskle ukradzione nam we śnie. Rozkwitają łąki białych róż, Jasiu, wróć wojenki już, wróć do chaty, jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć do chaty, jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat.
Мне кажется порою, что С гробами не пришедшие полей, не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры со времен всегда летят и подают нам голоса. Не потому ль так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса.
Za dzisiejszy występ oraz wręczenie chórzystom upominku od kombatantów misji pokojowych.
Namibię.
Dziękuję bardzo.
I po kolei.
Dziękuję.
Jeszcze raz bardzo przepraszam i serdecznie dziękuję, drogi księże. Szanowni Państwo, ja przepraszam również, ale zapomniałem o moim serdecznym przyjacielu z jednej zmiany. Wojtek, schowałeś się.
Lena.
Pułkownik Wojtek Aksamit.
Gratuluję. Przeżyliśmy trochę razem. Kombatantów misji pokojowych ONZ. Proszę bardzo. Potem, jak będziesz chodził, otrzymasz następne sprawy. Dobra. Dobrze. Poprosimy pana majora Andrzeja Szymańskiego, który z nami przebywał ostatnio w Wiedniu. Gratuluję. Przyjechał ze Świdnicy. Dobrze mówię?
Pora zrobiła się późna, ale chcieliśmy jednak też wspólnie tutaj w ekumenicznym gronie przede wszystkim podziękować za zaproszenie na to dzisiejsze spotkanie. Ja osobiście chciałem podziękować za wyróżnienie.
Myślę, że zarząd stowarzyszenia, czy w ogóle całe Stowarzyszenie Kombatantów Misji Pokojowych to chyba najlepiej zorganizowane stowarzyszenie w naszym kraju. Kiedy chór śpiewał i mogliśmy oglądać slajdy z misji pokojowej, pomyślałem sobie, że to jest wasze doświadczenie. Jeżeli teraz powiem coś nie do końca poprawnie, proszę wybaczyć, ale myślę, że to też jest wasza młodość. Dla mnie piękne jest to, że mimo że misje się zakończyły, wy w dalszym ciągu jesteście razem, spotykacie się i utrzymujecie te braterskie, interpersonalne kontakty. To jest niezmiernie ważne. Obchodzimy święta Bożego Narodzenia, to są święta wcielenia Syna Bożego. To wszystko działo się dzięki Słowu. Bóg przemówił do Marii, matki naszego Pana, która przyjęła to Słowo i jak czytamy w Ewangelii Łukasza, to Słowo zachowywała w sercu swoim i rozważała je. Kiedy Bóg mówi do człowieka, dzieje się coś ważnego, ale kiedy człowiek rozmawia z człowiekiem, również dzieje się coś bardzo ważnego. Nie tak jak politycy rozmawiają ze sobą, tylko tak jak wy rozmawiacie o swojej przyszłości, o swoich doznaniach, o swoich przeżyciach tam w różnych miejscach świata, gdzie przyszło wam wspólnie tę misję pełnić. Dlatego chciałbym w moim imieniu, w imieniu nas wszystkich tutaj też kapelanów, życzyć wam, żebyście w te święta mogli usłyszeć przez zwiastowane słowo, właśnie to słowo, które Bóg do was kieruje, ale żebyście też dalej rozmawiali ze sobą, tak jak człowiek powinien rozmawiać z człowiekiem, bo słowo może ranić, słowo może skaleczyć, ale słowo może też podnieść na duchu, słowo może uzdrowić, słowo może wyrazić naszą sympatię. Gdyby człowiek z człowiekiem nie rozmawiał, wtedy nic dobrego by się nie działo.
Ewangelii najbardziej odzwierciedlają to, co się działo w Betlejem, to, co się działo na Ziemi Świętej, na której wielu z was było i dotykało tej ziemi, dotykało tego miejsca, gdzie my tylko możemy wspominać, my możemy sobie tylko wyobrazić to miejsce. Spróbujmy wysłuchać chociaż krótkiego fragmentu o narodzeniu Chrystusa. I stało się w owe dni, że wyszedł dekret cesarza Augusta, aby spisano cały świat. Pierwszy ten spis odbył się, gdy Kwiryniusz był namiestnikiem Syrii. Szli więc wszyscy do spisu, każdy do swego miasta. Poszedł też i Józef z Galilei, z miasta Nazaretu do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem, dlatego że był z domu i z rodu Dawida,
Mogący wieczny Boże, pobłogosław te opłatki, którymi za chwilę będziemy się dzielić. Niech ten kruchy chleb złamie wszelkie nasze uprzedzenia, a Twój Syn, który się dla nas rodzi, niech pośród nas zamieszka ze swoją miłością i dobrocią, który żyje i króluje na wieki wieków. Gospodarze, działajcie.
Jeszcze może jedno, czy przedstawiciel gminy muzułmańskiej dwa słowa? Prosimy. Ja nie rozumiem, dlaczego nie przyszedł.
Szanowni Państwo, dziękuję serdecznie za zaproszenie. Powiem tak. Są tu ludzie, którzy znają mnie. Z panem Andrzejem Korusem biegaliśmy nocami na patrolach po Oleśnicy. Pan Jerzy Banach stosował na mnie niekonwencjonalne metody leczenia, czasem w szóstym pułku. Pan Zdzisław Czekierda był wzorem nie tylko dla mnie podczas służby redakcji Gazety Okręgowej. Dodam, że Tatarzy muzułmanie w polskiej armii służyli od bardzo dawna, a pierwsze oddziały były podczas bitwy pod Grunwaldą, czyli Grunwaldem 600 lat temu. I wprawdzie oczywiście nie ma takiego święta u muzułmanów, ale Bóg mówi w Koranie, Świętej Księdze Islamu, najbliżsi wam poprzez swoją wiarę są chrześcijanie. I to jest cudowne. Każdy człowiek, który czyni dobro, który wierzy i który stara się zapobiegać złu, jest sobie bliski. I to jest ważne. Wojsko jest wspaniałą rodziną, która łączy ludzi na zawsze. I to jest cudowne, że można się spotykać niezależnie od wyznania. Można właśnie i czynić dobro, i sprzeciwiać się złu. I taki akcent już czysto, prawda, muzułmański. Audu billahi ash-shaytani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladina an'amta alaihim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Proszę Państwa, Bóg widzi i wie wszystko. Zna nasze intencje. Czyńmy dobrze.
Szanowni Państwo, Ostatnią czynnością przed przełamaniem się opłatkiem pragnę naszym ojcom duchowym wręczyć książkę pana generała Edwarda Wejnera Wojsko i politycy bez retuszu z dedykacją pana generała, który należy do Stowarzyszenia Kombatantów Misji Pokojowych ONZ, jest przedstawicielem, prezesem koła w Gdańsku.
Słuchajcie, zanim ja się będę łamał, to ja pokażę, jak wy się łamiecie.
Błogosławi we wszystkich działaniach.
Nie byłeś. Nie. Tak?